Masz problemy zdrowotne i nie wiesz, czy należy Ci się PIP? Pomagamy w wypełnianiu wniosków o Personal Independence Payment PIP. Z nami nie musisz się martwić o język ani formalności. Pomagamy w wypełnianiu wniosków o Personal Independence Payment PIP. Z nami nie musisz się martwić o język ani formalności. Doradzamy, kto może ubiegać się o PIP. Tłumaczymy wszystkie pytania z formularza. Pomagamy przygotować dokumenty medyczne, rozmawiamy z urzędami po angielsku, przygotowujemy do komisji lekarskiej. Działamy na zasadzie no win, no fee, płacisz tylko, jeśli wygrasz. Współpracujemy z brytyjskimi ekspertami od benefitów z ponad 20-letnim doświadczeniem. Kontakt: Mariola Walters, Benefit Answers Agent, 01495 82 65, mariola@benefitanswers.co.uk. Adres: 14 Commercial Street Arcade, Abertillery, NP13 1DH. Godziny otwarcia: poniedziałek, piątek, 10 ZD, 17 ZUAS. Kontakt: Mariola Walters, Benefit Answers Agent, 01495 82 65, mariola@benefitanswers.co.uk. Adres: 14 Commercial Street Arcade, Abertillery, NP13 1DH. Godziny otwarcia: poniedziałek, piątek, 10 ZD, 17 ZUAS.